Cześć, cześć, Auryczny Tarot i co dwutygodniowa aura horoskopowa dla wszystkich znaków zodiaku. Tym razem od 6 do 19 lipca. W tym tygodniu wyzwanie od aniołów, kierunek energetyczny, trudność i zadanie dla Was i karta wspierająca, karta motywująca specjalnie na koniec. Mam nadzieję, że pójdzie to sprawnie. Mam plan, żeby wszystko, słuchajcie, umieścić w jednym filmie, ale nie wiem, czy trochę nie będzie tego za dużo. Zobaczymy. Może tak się uda, może jednak będzie tak jak za każdym razem, a więc każdy znak zodiaku będzie miał swój oddzielny odcinek. Dzięki piękne za to, że jesteście, dzięki za to, że się udzielacie, że komentujecie. Piszcie, dawajcie łapki w górę, to jest dla mnie również znak sygnał. Nowych widzów zapraszam do subskrypcji. Zawsze macie szansę wtedy szybciej wiedzieć, co się tutaj dzieje, co się tu wyprawia. Wszystkich pięknie pozdrawiam, ściskam i zobaczmy, drogie strzelce, co dla Was w tygodniach od 6 do 19 lipca. Jaka aura tych dwóch tygodni, jaka informacja od aniołów jako akcent, na który powinnyście być może, drogie strzelce, zwrócić swoją uwagę właśnie w tym czasie. A więc poprosimy anioły o wskazanie tego akcentu, który jest dla Was najważniejszy właśnie w tym czasie, więc od 6 do 19 lipca dla strzelców. A więc może będziecie musiały skonfrontować z czyimś słabym punktem lub same może strzelce powinnyście być może zmierzyć się ze swoimi słabościami. A więc zobaczmy, co dla Was, drogie strzelce, jaka aura tych dwóch tygodni dla Was. Strzelce i aura tygodni od 6 do 19 lipca. Jaka aura tych dwóch tygodni dla Was, drogie strzelce? Strzelce. 6-19 lipca dla strzelca. Co jest wyzwaniem na te dwa tygodnie dla Was? Co jest wyzwaniem dla strzelca? Co jest trudnością? A więc co w czasie od 6 do 19 lipca może sprawić Wam trudność? Co będzie dla strzelca trudne w tym czasie? I co jest radą?
Macie podobnie do Skorpiona, słuchajcie, tą ósemkę mieczy w tle, a więc jakieś strachy, obiekcje, jakieś, słuchajcie, blokady, klatki. Tutaj na to zwróćcie uwagę. Drogie strzelce, te 2 tygodnie, a więc od 6 do 19 lipca, malują się dla Was, słuchajcie, w dosyć takiej, widzę już długofalowej energii, a więc to może się rozpocząć dopiero w tym czasie, niekoniecznie musi nastąpić zmiana, bo zmiana wiąże się z kartą, którą widzę przed sobą, a więc z kartą wieży chociażby. No, coś ulega dekonstrukcji, coś musi tutaj się w jakiś sposób narodzić się na nowych zupełnie fundamentach, na nowych zasadach, a więc trudny być może dla niektórych lub przełomowy faktycznie czas. Z jednej strony również karta słabości, a więc słabego punktu Wam się tutaj pokazała jako wyzwanie, czy też jako zadanie na te 2 tygodnie, aby nie poddawać się, aby być odważnym, ale przede wszystkim w tym znaczeniu pozbycia się jakichś, słuchajcie, takich granic dzielących Was z innymi ludźmi. Więc być może, drogie strzelce, niektórzy z Was się tutaj po prostu obawiają w tym czasie jakichś zmian lub obawiacie się tego, co one będą ze sobą niosły. Tu pokazuje się dla Was przede wszystkim, no, jakieś, słuchajcie, uczucie zblokowania. Pewnej również nieświadomości, może też będziecie w tym czasie trochę tacy niedoinformowani lub też będziecie w jakiś sposób obawiali się czegoś, co tak naprawdę jest strachem, który ma tylko i wyłącznie wielkie oczy. A więc mam wrażenie, że gdzieś w tych 2 tygodniach albo będziecie się uwalniać spoza pewnych trudów, jakichś, słuchajcie, nieścisłości, jakichś blokad, czegoś, co jest nawet, bym powiedziała, mocno dziwne, trudne, nieuczciwe, bo tutaj również się te karty pokazały na horyzoncie. Może to jest, słuchajcie, taki dla Was pewien sprawdzian lub też próba wejścia na level wyżej. Ten level wyżej pokazuje się w karcie, słuchajcie, mądrości, w karcie arcykapłana, a więc dojścia do źródła, podążania za światłem, które powinno Was prowadzić. Mam wrażenie, że po prostu pewne wartości w tych 2 tygodniach będą musiały ulec zmianie, będą musiały się przewartościować lub też zmienić swoje struktury. Coś faktycznie tutaj się burzy, coś dochodzi do finiszu. Gdzieś następuje pewien wstrząs, słuchajcie, może poczucie zagrożenia również dla niektórych, może będziecie się czegoś bać po prostu w tych 2 tygodniach, że właśnie zagrożone są wasze wartości, że zagrożone jest jakieś nawet wysokie dla niektórych, mam wrażenie, stanowisko, że gdzieś tutaj się skrada jakaś nieuczciwość, która chce zabrać wam to, co pewne, to, co wartościowe, to, do czego już doszliście lub z czym chcecie podążać dalej. Gdzieś tutaj się pokazują bardzo takie dziwne karty, bo pokazała się i wieża, słuchajcie, i karta siódemki mieczy. A więc z jednej strony jest to umiejętność przygotowania się do czegoś, co pod osłoną nocy ma się wydarzyć, co nie jest do końca, słuchajcie, ani uczciwe, ani oficjalne, więc to są też takie sprawy, które w tych dwóch tygodniach mogą gdzieś się u Was pojawiać na horyzoncie, więc nie wszystkiemu może ufajcie. Patrzcie na coś z przymrużeniem oka, starajcie się widzieć się trochę szerzej, trochę bardziej. Nie zawężajcie tego pola widzenia, pomimo że to, w co wierzycie obecnie, ono się tutaj zmienia pod wpływem pewnych zmian napływających automatem, a więc takich od losu, które po prostu mogą chcieć Was zaskoczyć. Tu się pokazuje dla Was, drogie strzelcy, taki trochę trudny, mozolny czas, jeżeli chodzi o złapanie pewnego balansu, czy też prawdy, bo to jest również taki czas, który może dla niektórych pokazywać półprawdę, czy też w jakim świetle Wy tego oczekujecie, może w ten sposób. A więc tutaj w przeciągu tych dwóch tygodni może być naruszone, słuchajcie, Wasze zaufanie, może gdzieś zostać nadszarpnięta Wasza wiara. Coś, czemu dajecie pełne zaufanie, w coś, co wierzycie, może niektórzy nawet bezgranicznie. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, to są energie, które mogą, ale nie muszą korespondować z każdym i nie w każdym aspekcie. Natomiast ten aspekt tutaj wyraźnie się pokazuje jako jednoznaczny, że po prostu ktoś zawiedzie wasze zaufanie, że ktoś nie dotrzyma słowa, że gdzieś może spotkacie się na przełomie tych dwóch tygodni z jakimś, no niestety, rozczarowaniem, które będzie zmuszało może was do zdjęcia pewnej opaski niewiedzy, czy też do tego, żebyście przestali się obawiać tego, co budowało wasz może system lęku również, a niepotrzebnie, bo to wszystko zmierza w stronę uwolnienia, to wszystko zmierza w stronę, mam wrażenie, równowagi. Co niewątpliwie dla niektórych może być tym wspomnianym już wcześniej słabym punktem, a więc umiejętnością chociażby przyznania się do tego. To, co mówi karta, bo ona się tutaj pokazała jako kierunek tego czytania, a więc tylko odważni i szczerzy ludzie pozwalają sobie na bycie słabymi. Zburzenie murów obronnych i ukazanie swojego człowieczeństwa wymaga wielkiej odwagi. Uświadom sobie, jakich mechanizmów obronnych używasz, bo to one oddzielają cię od Boga i innych ludzi. Poproś anioły, by pomogły ci odrzucić maski i zasieki. Dzięki temu twoje prawdziwe ja wyłoni się z nich niczym motyl z kokonu. Twoją nagrodą będzie wolność, miłość i poczucie wewnętrznego bezpieczeństwa. Odważ się więc, by być bezbronnym, słabym i szczerym. Afirmacja? W słabości tkwi moja siła. Pamiętajcie również, że tutaj nie wszystkie rzeczy są widoczne i tak jak pewne wartości, w które wierzycie, będą musiały runąć, tak dla niektórych również pokazuje się kierunek Że nie wszystko to, co zrujnowane, nie wszystko to, co na tych ruinach powstałe, będzie uczciwe, bo tu niestety ta uczciwość, ta nieuczciwość jest dalej w kontynuacji. A więc nie chcę powiedzieć, że z deszczu pod rynnę, ale w jakimś stopniu, słuchajcie, pewne rzeczy no, może nie będą do końca takie zadowalające, albo niestety też będzie trzeba uważać na przełomie tych dwóch tygodni, aby stawiać umiejętne kroki, które Was nie zgubią, które Was w jakiś sposób nie pogrążą chociażby, czy też nie pozwolą, żebyście zgubili azymut, żebyście wdepnęli w jakąś przysłowiową chociażby minę. Pamiętajcie, żeby czytać wszystko bardzo uważnie, żeby zwracać uwagę na detale w tym czasie, na szczegóły, na to, co jest drobnym maczkiem gdzieś zapisane, czy też budowane w jakimś, słuchajcie, chaosie. Dlatego, że ten chaos tutaj, który będzie mocno wzniecał się i będzie pokazywał, że nie wszystko jest takie stabilne, nie do końca musi wskazywać na pewną oryginalność, czy też na pewną właściwą, oczekiwaną intencję. Być może motywy tych zgliszczy, na których ma powstać coś nowego, nie do końca również muszą być takie super uczciwe, a więc tutaj zwróćcie uwagę na te szczegóły, zwróćcie uwagę na to, co jest również lepszym złem, tak powiem, w tych dwóch tygodniach. Tak mi się tutaj gdzieś pokazuje, że no coś trzeba wybrać, z czegoś trzeba również zrezygnować, ale tak naprawdę dyplomatyczne kroki, czy też takie umiejętne stąpanie po niezbyt pewnym gruncie będzie tutaj dla Was pomocne. Pamiętajcie tylko, żeby się nie zakleszczyć w jakieś takie właśnie strachy, lęki, samoograniczające Was rozwiązania, bo one się tutaj mocno pokazują w tej ósemce mieczy, która ewidentnie pokazuje, że jesteście zablokowani i ta blokada no, nie wynika z tego, że nie możecie się jej pozbyć, tylko z tego, że być może nie jesteście na to gotowi w jakimś stopniu. Być może jest w Was jakiś również konflikt, który nie pozwala przełamać tego oporu, tego impasu. I stąd tutaj może również to przyznanie się do pewnego słabego punktu, czy też do pewnej słabości, aby no nie bać się tego, co jest dla niektórych może błędem, ale na błędach, słuchajcie, budowany jest system wartości, na błędach uczymy się i idziemy dalej. Dlatego tu gdzieś mam wrażenie, te dwa tygodnie może będą chciały Wam właśnie taką lekcję pokazać, drogie strzelce. Dla niektórych powiem jeszcze tak, uważajcie w tym czasie na jakieś dodatkowe, słuchajcie, stresy czy też problemy takie następujące po sobie, żeby zabezpieczyć to, co lawinowo może pociągnąć za sobą pewne skutki, czy też nieść w konsekwencji jakieś kolejne straty. Starajcie się to przewidzieć, starajcie się wyostrzyć również swój zmysł przewidywania, czy też intuicji tego trzeciego oka, które może Wam również podpowiedzieć bardzo wiele. Na to jeszcze tutaj zwróćcie uwagę. To, co jest, słuchajcie, wyzwaniem dla Was na ten czas, to umiarkowanie, a więc złapanie równowagi, uleczenie czegoś, Tak jak na tej karcie, słuchajcie, podbicie energii do góry, wprawienie czegoś zdecydowanie w ruch, brak stagnacji, nie stanie w miejscu, nie przelewanie z pustego w próżne. To jest bardzo istotne, żeby ruszyć z czymś, żeby coś uzdrowić, żeby uzdrowić może relacje, być może sami potrzebujecie jakiegoś nowego chociażby punktu zaczepienia, nowego poglądu na daną sprawę, albo właśnie tym uleczeniem dla niektórych może być przyznanie się do słabości, która to Was uwolni, która Was wyzwoli i pozwoli Wam iść z nową energią wyżej, czuć większe naładowanie tego, co pozytywne. To również wyzwanie dla niektórych w postaci zahartowania Was, jeżeli chodzi o kondycję, czy psycho, czy fizyczną, czy taką emocjonalną. A więc tu sytuacje będą może chciały Was troszeczkę pobudzić do takiego właśnie hartu, do tego, żebyście, no może niektórzy obudzili się z jakiegoś letargu, a dla innych, abyście złapali no po prostu umiar w pewnych sytuacjach, bo może tego umiaru gdzieś tutaj brakuje, może coś jest zbyt siłowe, może coś jest za bardzo dołujące, ciągnące Was w dół i tu należy coś zmienić. To jest również wyzwanie, abyście nie bali się uczyć metodą prób i błędów, abyście pozwolili sobie na chwilę słabości, abyście pozwolili sobie na możliwość popełnienia tego błędu, abyście się go nie bali. To wyzwanie w postaci dopracowania czy szczegółów, czy tego wszystkiego, co wymaga pewnej korekty, a więc coś trzeba udoskonalić, coś trzeba uzdrowić, coś widocznie należy delikatnie podpimpować w tę fajną stronę, taką właśnie lekką, ciągnącą ku górze. Na zasadzie takiej trochę też trampoliny, aby wskoczyć, czy też pozwolić sobie na naturalny, fajny, lekki wzrost. To również wyzwanie w postaci umiarkowania tego, co jest emocjonalne, a więc bez przechyłów, bez zbyt dużych emocji, bez pewnej nadinterpretacji również pewnych spraw. Raczej patrzenie w sposób minimalistyczny. Ten minimalizm tutaj jest dla Was wyzwaniem, abyście znali umiar, abyście wiedzieli, gdzie są pewne granice również, abyście także potrafili sami je wyznaczać, ale także sami ich nie przekraczali, jeżeli chodzi o zasady, w które wierzycie, zasady, które Wam przyświecają. To, co jest, słuchajcie, trudnością dla Was w tym czasie, to koło fortuny, a więc zmiany. Zmiany i stabilizacja. Może Wam brakować tego uczucia, możecie być trochę pogubieni albo możecie mieć trudność ze złapaniem właśnie tego kierunku, w którą stronę zmierzacie. To jest pewna dynamika również okoliczności, a więc Tu mam wrażenie, że dla Was, strzelce, będzie się dosyć może dużo działo, czy też będzie się w ogóle działo i będziecie czuli taki no, trochę brak wpływu na pewne rzeczy. Więc mam wrażenie, że to nie nastąpi wszystko w tych 2 tygodniach, ale gdzieś tutaj się może zacząć. Możecie odczuć to na sobie, że pewne rzeczy już zaczynają się zmieniać. Dla niektórych te zmiany będą się wkradać bardzo tak niespodziewanie w Wasze życie. Może też nie będziecie do końca wszystkich rzeczy mocno świadomi. Natomiast ogólnie pokazuje się kierunek zmian, pokazuje się kierunek przyrostu, jeżeli chodzi o, mam nadzieję, pozytywne aspekty. A więc tutaj trudność to zmiany, trudność to może akceptacja tych zmian. Trudność to pewien orzeźwiający, czy też spontaniczny niekiedy dla niektórych charakter właśnie tego, w którą stronę zakręci się to koło. Dla niektórych to z pewnością jakieś nowe cykle, nowe życie, nowe powołania. Dlatego tutaj się nie obawiajcie, tylko po prostu patrzcie na to uczciwie, bo ta uczciwość faktycznie tutaj się wkrada jako no, trudna do zniesienia, czy też trudna do podźwignięcia, aby udało się ją rozszyfrować, czy też żeby udało się ją Wam dostrzec, bo mam wrażenie, że tutaj strzelce, niektóre z Was patrzą na coś w bardzo taki mało obiektywny sposób. Mam wrażenie, że nie chcecie widzieć dalej niż poza okręg tych 8 mieczy, które tutaj Was gdzieś blokują i teoretycznie nie pozwalają Wam wyjrzeć poza ten rewir, a to nie jest prawdą. Dlatego może ta zmiana prowadzić do uwolnienia się, może ta zmiana prowadzić do powołania czegoś nowego do życia, co Was uskrzydli, co pozwoli Wam otworzyć okno na świat. Mam nadzieję, że to w tą stronę zmierza. Ale tak czy siak uważajcie w tych 2 tygodniach na zgubę, uważajcie na osoby nieuczciwe, uważajcie na sytuacje nieuczciwe i uważajcie na jakieś, słuchajcie, elektryczne, nerwowe sytuacje. Te elektryczne to nie tylko mam na myśli pewne awarie, ale także zachowania innych, a więc nerwową atmosferę, brak zrozumienia, trudność w komunikacji, czy też uczciwość chociażby waszych czy czyichś intencji, a także to, co chcę podkreślić, no, narzucone z góry pewne sprawy, które z gruntu wydają się totalnie niewiarygodne. Tu gdzieś na szali kładą się motywy, intencje i w przeciwwadze wasza wiara w to, co uczciwe, w to, co prawdziwe. To, co jest Wam proponowane w tych 2 tygodniach jako rada, to przede wszystkim rycerz kielichów. A więc proponowane jest Wam, słuchajcie, zgłębianie tego, co nieświadome, czy też no, orientacja, fokus na to, czym są Wasze najgłębsze motywacje. Więc tu może gdzieś Wam jest proponowana większa wyrazistość tego, w co wierzycie, czy też za czym chcecie podążać, w kierunku czego lub kogo. A więc ta wyrazistość to nie tylko, słuchajcie, kwestia doprecyzowania pewnych szczegółów, czy też stanięcia w obronie kogoś lub czegoś, czy też wyrażenia oficjalnie wprost swoich intencji, ale to również zaangażowanie się w coś, pewna gotowość, również dojrzałość do tego, co ważne, do tego, co nieobojętne. To również rada dla Was, abyście nie myśleli tylko i wyłącznie emocjonalnie, tylko i wyłącznie sentymentalnie, czy też nadwrażliwie, ale tu właśnie jest ważne, abyście patrzyli kompleksowo, wieloaspektowo na pewne sprawy dotyczące Waszego życia, czy Waszego otoczenia, czy samopoczucia, czy też właśnie tych wspomnianych już motywów. Dlatego, że radzone jest Wam niepogubienie się w tych emocjach. Tutaj, słuchajcie, nie ma bujania w obłokach, tutaj trzeba zejść na ziemię, tutaj się te stany muszą zrównoważyć i stąd może ta karta rada jako uzdrawiająca, jako pokazująca, że trzeba znaleźć umiar we wszystkim, co daje dopiero pełen obraz, nie wyrywkowo. A więc tutaj ta wybiórczość mi się pokazuje jako rada dla Was, aby nie myśleć w taki sposób, tylko skupić się na całości, odważyć się. Odważyć się również to zrobić, bo dla niektórych to jest także kwestia odwagi. I znowu wracamy do tego gdzieś tutaj słabego punktu, aby umieć się do tego przyznać, aby się po prostu nie bać, nie wstydzić, nie mieć oporów. Bo tu w tych dwóch tygodniach puszczają, mam wrażenie, jakieś tamy, które mam nadzieję również będą działały tylko i wyłącznie na Waszą korzyść. Zobaczmy jeszcze, jaka karta rada dla Was od kart motywacyjnych, a więc poprosimy kartę dopełniającą to czytanie. O czym jeszcze powinnyście, drogie strzelce, wiedzieć? A więc zobaczcie, to chyba nie jest przypadek. Karta do Was mówi: rozpoznałem, że wybrałem strach. To jest ten strach. I wybieram ponownie. Wybieram miłość. A więc być może ten strach, nie tylko w tej karcie, ale i w tej karcie wieży, jest właśnie przełamaniem czegoś, co zbudowane na podstawie strachu mnoży tylko swoją bytność w postaci kolejnych akcentów nieprawdy, trwogi, oddalania się tak czy siak. A więc ta karta wyraźnie wskazuje połączenie nie tylko między tą kartą, ale również tą wieżą kontrolującą, mam wrażenie, czy też blokującą pozytywne aspekty, które miałyby do Was przemówić językiem miłości. Ta miłość to jest nie tylko miłość partnerska, pamiętajcie, to jest miłość ludzka, taka w stosunku do wszystkich, globalna, wieloaspektowa, a i również szacunek. A więc tu w przeciągu tych dwóch tygodni być może o te wartości będzie się toczyła największa stawka w tej loterii, jaką jest, słuchajcie, koło fortuny. Oby, słuchajcie, w stronę uczciwą, w stronę światła, miłości, wdzięczności, prawdy, choćby tej przed samym sobą.
które czasami wiąże się z przyznaniem do błędu. To nie boli, pomaga pójść tylko dalej i uwolnić się z tego, co jest totalnie bez sensu. A więc działajcie, drogie strzelce, nie poddawajcie się. Owocnej i ochronnej aury tych dwóch tygodni dla Was. Do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Trzymajcie się. Hej!